Ja nie zgadzam się z panem prezydentem.
A co państwo przez okres swoich rządów jako Prawo i Sprawiedliwość zrobiliście dla uniezależnienia wymiaru sprawiedliwości od polityków?
Panie redaktorze, my zrobiliśmy bardzo dużo. Jakby pan przeanalizował.
Ale co?
My zrobiliśmy w tej sprawie bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo.
Żeby dać wymiarowi sprawiedliwości niezależność od polityków. Ale co?
Jest weto prezydenckie, przygotowaliśmy już rozporządzenie i bez ustawy, niezależnie od weta prezydenckiego, zwiększymy moc wiatraków lądowych.
Po katoprawaku Bąkiewiczu nadszedł czas na Jarosława Kaczyńskiego po to, by pogonić go z kolejnego miasta. Tak też się stało, a sytuację tę zawdzięczamy znanej pewnie dobrze Państwu aktywistce niewidomej, pani Dorocie, znanej z miesięcznic smoleńskich. Ta pojawiła się w Bydgoszczy z tabliczką w ramach protestu przeciwko obecności kłamcy smoleńskiemu w jej mieście. I pogoniła faktycznie PiS, lecz to koniec dobrych informacji. Złe są takie, że jak na watachę i hordę PiS przystało, jej tabliczka została wyrwana, na nią nakrzyczono, a baner zniszczono. Również dzisiaj premier Donald Tusk zachował się tego, jak oczekiwali demokraci. Weto Batyra Nawrockiego śmiało można uznać za unieważnione. Premier RP przed wylotem do Mołdawii poinformował, że i tak wbrew wetu rezydenta moc wiatraków będzie zwiększona, a zatem spadną rachunki za prąd zwykłych Polaków. Wszystko to w drodze uchwały, a nie rezydenckiej ustawy. No to na koniec mieliście Państwo rację, pisząc tysiące komentarzy, że Kuźmiuk ewidentnie pcha się na naszą antenę. I znów ciężko zapracował, tym razem swoim dyletanctwem, więc w sumie nie znów, bo właściwie znów zrobił to samo. Kuźmiuk pytany o to, jak jego zdaniem jego partia Matiuszka PiS miał odpolitycznić sądy, stwierdził, że wszystko robiono bardzo dobrze. Na pytanie, co robiono dobrze, stwierdził, że wszystko było dobrze. No to może my mu ułatwimy i dodamy, że nic nie było dobrze, a wszystko było źle, bo za tałatajstwo Ziobry do dzisiaj cierpi miliony obywateli. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w czwartek i zapraszam na kolejne wydanie Podsumowania Dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Nasz program zacznę od tego, od czego zawsze go zaczynamy, a więc od krótkiego zaproszenia wszystkich naszych stałych, jak i nowych widzów, szczególnie tych, którzy wahali się lub dywagowali nad tym, jak można wesprzeć nasz kanał. Zostawiam adres i potwierdzam, tak, to nasz adres w internecie, sklep antyprawak.pl. Można tutaj u nas dozbroić się w antyprawicowe, antypisowskie koszulki, bluzy, t-shirty, nie tylko, bo również książki, a także nową kolekcję dodrukowaną koszulek Antynawrocki Batyr nie jest moim prezydentem. Cały zysk z naszego sklepu inwestujemy w kanał checkpress.pl, a także w bieżące utrzymanie naszego portalu informacyjnego, portalu checkpress.pl. Wszystkim Państwa, którzy już u nas coś zamówili, dziękuję i oczywiście zachęcam tych, którzy tego jeszcze nie zrobili, ponieważ nasz wspólny wysiłek, tak byśmy rośli w siłę i każdego dnia nawzajem napędzali się, by punktować i uwypuklać pisowskie dziadostwo.
My startujemy, a chciałem od czegoś śmiesznego, ale zacznijmy od czegoś budującego. Otóż pewnie Państwo wiecie, to temat, który nie schodzi od 3 dni z multiplexu ogólnopolskich mediów, telewizji, gazet, a także internetu i prasy. No, premier Donald Tusk miał niemały problem z tym, co zrobił Nawrocki. Nawrocki, jak już wiecie, zawetował ustawę wiatrakową. Wiatraki miały oczywiście bilansować, wzmacniać ten polski rynek energetyczny jako jedne z najtańszych źródeł tak zwanego OZE. Batyr tego nie chciał, oczywiście propaganda i foliarze weszli w grę, ale nie taki premier cienki. Premier postąpił tak, jak wymagali od niego Polacy, a więc powiedział wprost, nie ustawa, to uchwała, a moc wiatraków i tak będzie wyższa. W PiSie zapanował popłoch, bo nagle okazało się, że weto Batyra jest po prostu bezwartościowe.
Mówiłem także o wiatrakach, wiem, że to budzi ciągle dużo emocji. Ja nie zgadzam się z panem prezydentem i to w taki zasadniczy sposób. To znaczy chcemy, musimy i nie ma tu alternatywy, mieć tańszą energię. I to jest kwestia absolutnie nie tylko, wiecie, codziennego życia polskich rodzin. Tutaj zresztą, jak wiecie, chcieliśmy i tak to zrobimy. I zamrozimy ceny energii, tak żeby polskie rodziny nie dopłacały do tych rachunków. Ale cała gospodarka, nasze bezpieczeństwo zależy od niskich cen energii. I naprawdę tak jest, że lądowe wiatraki, ja też nie przepadam za krajobrazem, gdzie jest pełno wiatraków, ale akurat lądowe wiatraki dają możliwość najszybszego uzupełnienia tego bilansu i ten prąd dzisiaj z wiatraków lądowych jest najtańszy. Jest weto prezydenckie, przygotowaliśmy już rozporządzenie i bez ustawy, niezależnie od weta prezydenckiego, zwiększymy moc wiatraków lądowych, przede wszystkim przez tak zwany repowering, czyli te lokalizacje, które już są, tam będziemy wymieniali wiatraki, to będą dużo wydajniejsze turbiny, tam gdzie te uproszczone radykalnie przepisy środowiskowe pozwolą, będą wyższe maszty, więc ten prąd tak czy inaczej popłynie z wiatraku.
No to oczywiście dobra informacja, to też budujący news, ponieważ pamiętajmy o tym, że właśnie ten bilans energetyczny miał być tym, czym rząd będzie w stanie załatać dziurę powstałą w wyniku mrożenia cen energii, czy chociażby dopłat do tych cen właśnie. Pisowcy próbowali w ten sposób nadwyręzić czy naruszyć zaufanie wyborców koalicji 15 października do rządu koalicyjnego właśnie poprzez próbę budowania narracji, jaka miałaby Donaldowi Tuskowi odebrać wiarygodność. Tymczasem okazuje się, że już te, które mamy wiatraki, mogą na tyle skutecznie działać, że na pohybel PiS będą w stanie, choć w nieco dłuższej perspektywie, zmniejszać ceny za prąd zwykłych Polaków. Jak Państwo oceniacie decyzję premiera? Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to, drodzy Państwo, Kuźmiuk. Kuźmiuk znów błysnął, bo twierdzi, że jego zdaniem w czasie rządów bezprawia i niesprawiedliwości wymiar sprawiedliwości miał przeżywać prawdziwe oświecenie. Zdaniem Kuźmiuka, a właściwie zdaniem kogoś, kto formułuje mu przekaz dnia, jaki później on wtłacza do głowy, a na końcu recytuje do kamery, Było tak, że Ziobro pomagał zwykłym ludziom. Nie było neosędziów, nikt nie łamał konstytucji. Tak naprawdę wszystko było w porządku, a intencją główną Zbyszka Welraka Ziobro było to, by postępowania w sądach były szybsze. No to oczywiście wyświechtane frazesy. Wiemy już, że postępowania w polskich sądach trwają o 3 miesiące dłużej niż od czasu, gdy PiS przejął władzę. Wiemy, że do dzisiaj mamy kryzys konstytucyjny, a wydmuszkowy Trybunał i neo-KRS wciąż jest okupowany przez tak zwanych przebierańców. Posłuchajcie Państwo, co do powiedzenia na temat 8 lat rządów bezprawia i niesprawiedliwości, a także demolowania systemu sprawiedliwości właśnie ma Zbigniew Kuźmiuk. Wydaje się, chłop rosły, ma swoje lata. Pytanie, czy lata można przyrównać do poziomu jego IQ?
A co państwo przez okres swoich rządów jako Prawo i Sprawiedliwość zrobiliście dla uniezależnienia wymiaru sprawiedliwości od polityków?
Panie redaktorze, zrobiliśmy bardzo dużo. Jakby pan
Ale co?
przeanalizował to, co robi ta koalicja w sprawie uniezależnienia od polityków.
No tak, ale ja pytam, co państwo zrobili w tej kwestii?
A ja panu odpowiadam, że te półtora roku tych rządów to jest dopiero upolitycznienie wymiaru.
No tak, ale co państwo zrobiliście, żeby dać wymiarowi sprawiedliwości niezależność od polityków?
My zrobiliśmy w tej sprawie bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo, <clears throat> bardzo dużo.
Ale co? No ale co konkretnie?
No cóż, jaki Kuźmiuk jest, to wiemy, jednak nasz program jest też od tego, by pokazywać prawdę, by przypominać pisowcom i prawakom niewygodne fakty z ich podłej historii. Mianowicie takie, że dokładnie od 2016 roku następował, postępował, bo to bardziej adekwatny termin, zamach na polską praworządność, deptanie konstytucji, a przede wszystkim upolitycznianie sądów. Ja mam takie przekonanie, że Kuźmiuk, mówiąc o tym, co dobrze się udało zrobić, miał faktycznie na myśli to, że nikt wcześniej, nawet w epoce PRL-u czy PZPR-u, nie był w stanie aż tak upolitycznić sądów, by wprowadzić tam partyjnych kacyków odpowiedzialnych za klepanie wyroków dla innych, a umarzanie spraw dla swoich. No daleko by sięgać. Garaż Jarkiewicza, pewnie Kuźmiuk, to też dobrze wam wyszło. Ponad 2,5 tysiąca neosędziów nielegalnie powołanych, to też pięknie wam wyszło. Deptanie przez długopisa wel rezydenta Dudę konstytucji, to też pięknie wam wyszło. I na koniec pięknie wyszło samemu rezydentowi Dudzie na zdrowie to, że nawet promotor jego pracy doktorskiej wyparł się niego i po prostu brzydził się postawą kogoś, kto wówczas jeszcze był jego podopiecznym. To kilka elementów, o których pewnie myślał Kuźmiuk, no ale które ktoś, kto formułuje, jak mówiłem na wstępie, partyjny przekaz dnia, ewidentnie kazał mu przekręcić, a że chłop nie był w stanie zapamiętać tak linearnego, tak banalnego i prostolinijnego przekazu, No cóż, myślę, że Państwo odpowiednio mu pogratulujecie w swoich komentarzach. Temat numer 3 dzisiaj, czyli nieposłuszeństwo obywatelskie, ale też budujące sceny z miejscowości, z miasta Bydgoszcz, gdzie pojawiła się znana pewnie naszym stałym widzom, szczególnie tym, którzy bacznie śledzą nasze relacje z tak zwanych miesięcznic smoleńskich, pani Dorota. To niewidoma aktywistka, która od kilku dobrych lat razem w ramię w ramię ze Zbigniewem Komosą składa wieniec obywatelski ku pamięci 95 ofiar Lecha Kaczyńskiego, pacyfikowana przez bezpiekę, pałowana przez policję, czy w końcu zamykana w kordonie, mimo swojej niepełnosprawności nigdy się nie poddała i choć była sama w Bydgoszczy, czuje, że nie szła sama, ponieważ są z nią i wierzę, że Państwo również, choć wirtualnie, nasi widzowie, a także tysiące internautów zmotywowanych aktem odwagi, jaki jawił się oczom pisowców podczas wiecu spotkania Kaczyńskiego. Jak można pogonić prezesa PiS, jak można wykazać się odwagą i pokazać pisowcom. Wiem, już Państwo mi to nieraz pisaliście, tym razem powiem dobrze, gest Kozakiewicza, ten prawdziwy ze stadionu pisowcom Michała Strzepis, proszę zobaczyć.
I owszem, byłaby to budująca informacja, gdyby nie mały szkop, pewnie ten, który i waszej uwadze nie umknął, a więc reakcja hałastry PiS. No ludzie mający świadomość, że kobieta ma w jednej z rąk białą laskę symbolizującą, czy wręcz ostrzegającą, że jest osobą niewidomą, że może potrzebować pomocy, że jest to jej jedyne narzędzie, jakim może się poruszać, i tej osobie postanowili odebrać prawo do protestowania, pacyfikując ją na oczach kilkuset spokojnie ludzi zgromadzonych w tym ulu fanatyków bezprawia i niesprawiedliwości. Wyrwanie banera, następnie popchnięcie, aż w końcu próba pacyfikacji jednoosobowej pikiety osoby, która w imieniu kilkudziesięciu tysięcy innych, o ile nie milionów demokratów ludzi przyszła, by wyrazić głośno swój sprzeciw. Może Państwo ją wesprzecie w komentarzach i coś od siebie Pani Dorocie napiszecie. Będę, myślę, nie tylko ja, ale szczególnie ona tym ukontentowana. Zachęcam do komentowania. Niemniej zachęcam, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, ponieważ każda Państwa subskrypcja naprawdę realnie pomaga nam w tym, by nie tylko konkurować z prawackimi szczuniami, ale by jeszcze mocniej razem z Państwem rosnąć w siłę, tak by nasz przekaz docierał często do zakutych pisowskich łbów przesiąkniętych propagandą PiS. Zapraszam też na checkpress.pl. Jak już wiecie, to nasz portal informacyjny, portal, gdzie każdego dnia mnóstwo informacji o polityce, o Polsce i o świecie. A portal i ten kanał działają, ponieważ wszyscy Państwo razem z nami kooperujecie i pomagacie nam ten kanał tworzyć i go rozwijać poprzez chociażby robienie zakupów w naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak.pl. Jest możliwość także dorzucenia się w postaci kliknięcia subskrybuj ten kanał w takiej wersji ekstra. Wówczas mają Państwo plakietkę, która no, sprawia, że Wasze komentarze są sytuowane naprawdę bardzo wysoko. Za te wszystkie opcje, za naszą stronę, za zakupy na antyprawak.pl Państwu dziękuję. Tam naprawdę mnóstwo ciekawych pozycji literackich, a także koszulek, gadżetów. Nowa kolekcja jesień, zima pojawi się, myślę. Kończymy ją dzisiaj, więc maksymalnie jutro, no może pojutrze będą naprawdę ciekawe, fajne rzeczy, których jeszcze u nas nie było. Jeszcze dodam informację na naszym Facebooku, tam czekamy na Państwa z kontentem, który nie pojawia się na naszym YouTubie, a więc tam, myślę, Scrollując sobie tą stronę, można przyjemną kawę, tudzież herbatę, zagryzając ciastkiem, wypić i zjeść i być na bieżąco z tym, co ważne, nie tylko w polityce, ale i w Polsce i na świecie. Adam Bysiek, za teraz Państwu dziękuję. Zapraszam na 17 nasze drugie spotkanie. Mam nadzieję, że i Państwo do nas dołączycie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Kłaniam się nisko raz jeszcze. Do zobaczenia punktualnie o 17. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.